Hej wszystkim, James z programem Marketing Show z kolejną aktualizacją, więc mamy dzisiaj kilka nowych raportów agencji. Rzucimy okiem na kilka zrzutów ekranu, ale po prostu przejdźmy szybko do informacji o wydaniu, aby było to łatwe, więc nowe raporty na temat pulpit nawigacyjny lokalizacji, więc wprowadź raport e-mail, aby zobaczyć różne statusy e-mail podróże użytkownik może teraz analizować wzorce konwersji w czasie, a każdy wykres jest podświetlony liczbami bezwzględnymi wraz z procentowymi wzrostami i spadkami dla określonego zakresu, co jest niesamowite, ponieważ wtedy możesz to zrobić coś w rodzaju spojrzenia wstecz i tak dalej. W każdym razie zauważa, że dane na wykresach są dokładne na dzień 20 grudnia 2022 roku, ponieważ wtedy zaczęliśmy śledzić dane i aby się tam dostać, otwórz pulpit nawigacyjny lokalizacji, a następnie przejdź do strony subkont agencji i kliknij raporty na karcie lokalizacji. A następnie krótką notatkę na temat niektórych ulepszeń. Tutaj zaktualizowano nazwy subkont, aby były zgodne z nową nomenklaturą, ale tak czy inaczej, zróbmy to, spójrz na to, to sprawdź to, abyś mógł spojrzeć na zaangażowanie, reakcja, podsumowanie dostawy, udane dostawy otwiera kliknięcia w prawo, a następnie reakcja jest taka, jak dobrze to robią, więc czy odpowiadają anuluj subskrypcję, narzekaj, a potem oczywiście lato dostawy, które możesz zobaczyć, ile razy mu się nie udało, więc możesz zacząć sprawdzać, czy są to dobre listy lub co się z nimi dzieje. Po prostu kontynuuj próby poprawy i jest to ogólnie dobre, ponieważ możesz to zobaczyć w sekcji raportów, po prostu staramy się nadal ulepszać raportowanie, które robimy dla Ciebie, abyś mógł naprawdę uzyskać wskaźnik wydajności na poziomie subkonta i po prostu informować klientów, w jaki sposób mogą lepiej wykonywać swoją pracę i ogólnie, jak wspaniale praca, którą prawdopodobnie dla nich wykonujesz, polegająca na dostarczaniu ich e-maili i do kogo muszą się udać, więc mimo wszystko mam nadzieję, że wszyscy macie niesamowity poniedziałek i porozmawiam z Wami w następnym 6 DJO. Dzięki. Jeśli chcesz wypróbować HighLevel za darmo, skorzystaj z mojego linku polecającego poniżej, a następnie skontaktuj się z nami, aby otrzymać moje ekskluzywne bonusy, których nie dostaniesz nigdzie indziej. Mam nadzieję, że podobało Ci się przedstawienie. Podane porady służą wyłącznie celom edukacyjnym i mogą nie mieć zastosowania w Twojej firmie. Powinieneś wiedzieć, że The Marketing Show otrzymuje wynagrodzenie w ramach swojej relacji partnerskiej za produkty i usługi, które poleca. Dziękujemy za wsparcie i mamy nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku Marketing Show.